Siemanko, ja nazywam się Łukasz Białecki i bardzo się cieszę, że mogę gościć Was na kanale Flavour Design. A tak się składa, że do naszej oferty wpadły ostatnio nowe paski do Apple Watch, paski naszej marki własnej, czyli Tech-Protect, a nazywają się Nylon Clasp. I są całkiem ciekawe, głównie przez jedną ich właściwość, ponieważ pasków nylonowych już było sporo, ale zazwyczaj te elastyczne paski nylonowe nie miały żadnej formy zapięcia, czyli trzeba było po prostu je rozciągnąć, naciągnąć na nadgarstek. Natomiast tutaj już w nazwie tego produktu właśnie kryje się pewnego rodzaju sugestia owo clasp, czyli z angielskiego właśnie forma zapięcia, klamry. No i właśnie tego typu klamerkę, tego typu zapięcie te paski posiadają. No i to dla wielu użytkowników może być plus. Mi szczerze powiedziawszy ciężko ocenić, czy wygodniejsze są dla mnie te najprostsze możliwe w formie właśnie po prostu naciągane najzwyczajniej w świecie na nadgarstek elastyczne paski, czy jednak wolałbym mieć klamerkę. Próbowałem jednego i drugiego, do końca nie mogę się zdecydować, natomiast po prostu tą decyzję pozostawię Wam w związku z tym. No ale oczywiście podejmiecie ją dopiero jak zobaczycie ten produkt, więc nie zwlekajmy, zajrzyjmy sobie do środka. Jak widzicie, mam tu cztery opakowania, ponieważ są cztery warianty kolorystyczne. Czarny, granatowy, pomarańczowy oraz szary. No i o ile czarny, to po prostu czarny, rzecz jasna, natomiast tutaj te kolorki muszę przyznać, że są po prostu ładne. Są przede wszystkim fajnie nasycone. W przypadku pomarańczowego i granatowego szary znowu ma bardzo taki przyjemny odcień. To jest bardzo, bardzo jasny szary, jak widzicie. No taki już w zasadzie wpadający w beż. Dlatego też on się nazywa jakby w naszej nomenklaturze titanium. No, coś troszkę rzeczywiście jest na rzeczy. No i coś, co też moim zdaniem, wierzcie mi, rzuca się w oczy od razu po wyjęciu tych pasków sobie z pudełeczka. Bardzo, bardzo przyjemna jakość wykonania. I trzeba dodać, że jednocześnie są to paski za 39 zł. Co jeżeli wiecie, no skoro używacie Apple Watcha, to pewnie wiecie, ile kosztują paski od Apple. To jest po prostu ułamek ceny, którą Apple oczekuje za swoje produkty do Apple Watcha. A szczerze powiedziawszy, uważam, że jakość jest naprawdę pierwszorzędna. Śmiało można porównywać te produkty chociażby z produktami na przykład Spigena, które również dystrybuujemy, które i tak są zdecydowanie tańsze od produktów Apple, a tutaj mamy jeszcze tak naprawdę schodzimy w dół z tą ceną. No uważam, że 39 zł to nie jest absolutnie wygórowana cena za przyzwoity pasek do zegarka, zwłaszcza taki, który no naprawdę dobrze, kurczę, wygląda. No i wspomniana właśnie klamerka. No to jest całkiem sympatyczny dodatek. Tak jak powiedziałem od razu na wstępie, czy według mnie na pewno wygodniejszy i na pewno niezbędny, nie wiem, ale czy dobrze wygląda? Niewątpliwie, tak, po prostu, wiecie co, troszkę fajniej, troszkę jakby tak porządniej po prostu wygląda to wszystko. Gdyby tutaj cała historia kończyła się na tym po prostu, że mamy tylko szlufkę, która pozwala nam regulować długość i po prostu przypinamy sobie to i koniec, no to byłoby to po prostu produktem nieco nudniejszym wręcz nawet. Po prostu ten dodatkowy element tutaj aluminiowy, to jest też aluminium, to nie jest żadne tworzywo sztuczne, to nie jest coś, co się rozleci, wygląda po prostu całkiem, całkiem nieźle. Regulacja, pomimo tego, że mamy tutaj klamerkę, dalej jest bardzo prosta, jeżeli nie prostsza. Tu mamy po prostu, jak widzicie, taką zapadkę. Wystarczy to podnieść i w tym momencie już swobodnie sobie tą klamerką przesuwamy po pasku, decydując, na jaką długość chcemy sobie ustawić właśnie owo zapięcie. I to rzeczywiście koniec końców po prostu sprawia, że zakłada się to delikatnie łatwiej, bo oczywiście najpierw trzeba i tak po prostu sobie to poluzować i rękę tutaj wcisnąć. Ale chodzi o to, że w tym momencie, kiedy mamy tylko taką szlufkę, którą ustawiamy sobie po prostu pożądaną długość paska, jeżeli w ten sposób wciskamy dłoń naszą w ten pasek, zdarza nam się od razu ją po prostu rozregulować, pociągnąć tym paskiem i na przykład zaraz jest on za długi i trzeba go po prostu z powrotem już na nadgarstku ściskać, co jest trochę wkurzające najzwyczajniej w świecie. Tutaj tego typu historia się nie wydarzy, ponieważ to jest zapięte w jednym miejscu i nieważne jak byśmy to rozciągali, to się nie ruszy przecież. Więc luzując sobie właśnie do pełnej długości, bardzo lekko to przechodzi nam po prostu przez dłoń, a następnie wystarczy po prostu tą końcówkę paska pociągnąć, zapiąć sobie w tej klamerce i mamy idealnie dopasowany po prostu zawsze pasek do nadgarstka. A tak jak i powiedziałem, moim zdaniem ten dodatkowy taki akcent tutaj właśnie metalowy też sprawia, że wygląda to troszkę lepiej, trochę porządniej i może koniec końców po prostu takie faktycznie jest. Na pewno to, że przez tego typu właśnie zapięcie i tego typu regulację ten pasek nie będzie nam się samoczynnie rozszerzał podczas zakładania, jest sporym plusem. Zapięcie jest też stosunkowo pewne, ponieważ tutaj mamy po dwóch stronach zapadki. Żeby zapięcie zwolnić, należy popchnąć obydwie. Popchnięcie tylko jednej nie skutkuje otwarciem blokady. Żeby tą odpiąć, należy do góry popchnąć jedną i drugą i w tym momencie blokada ustępuje i mamy rozpięty zegarek. Mocowania do samego zegarka również są aluminiowe, bardzo porządne, dobrze spasowane. Nic nie wystaje na zewnątrz, nie wchodzi nam też do środka, nie tworzy się tu żadne zagłębienie. Jest po prostu idealnie i nic absolutnie się tu nie przesuwa, nie pracuje, spoczywa bardzo, bardzo dobrze. No i przez to właśnie wszystko mamy tutaj takie trochę połączenie światów, ponieważ z jednej strony mamy elastyczną, bardzo wygodną, świetną na przykład chociażby do aktywności fizycznej opaskę, ale z drugiej strony mamy zapięcie takie charakterystyczne bardziej dla bransolet metalowych. Metalowe, pewne, mocne zapięcie. Metalowe, mocne tutaj okucia, bardzo pewnie, bardzo stabilnie trzymające się samej obudowy Apple Watcha. Ciekawy kompromis trochę między właśnie paskiem a bransoletą. Dobrze to wygląda moim zdaniem, naprawdę fajnie się prezentuje, zachowuje wszystkie cechy właśnie bardzo wygodnego takiego paska sportowego. Moim zdaniem nylon jest jeszcze wygodniejszy przy aktywności fizycznej, przy treningu niż nawet paski silikonowe. Jasne, brudzi się, może nasiąkać wodą, jeżeli pływamy, czy po prostu potem podczas treningu, no i warto byłoby to po prostu jakoś przeczyścić, przepłukać, ale z drugiej strony jest na pewno o wiele, o wiele wygodniejsze niż pasek silikonowy. I ma też tą fajną cechę, że nawet mocno stosunkowo zaciśnięty na nadgarstku, no a kiedy chcecie mieć na przykład chociażby po prostu pewne, wiarygodne, stabilne pomiary podczas treningu z Apple Watcha, no to wiadomo, że warto by było, żeby ta opaska była dosyć mocno zaciśnięta, żeby zegarek mocno na naszym nadgarstku spoczywał. No i tutaj dokładnie tak jest i nawet przy bardzo mocnym zaciśnięciu nie odczuwamy szczególnego dyskomfortu. Jasne, no nie możemy przesadzić, no bo odetniemy sobie dopływ krwi po prostu do dłoni, ale jeżeli oczywiście w ramach zdrowego rozsądku nawet stosunkowo mocno sobie to zaciśniemy, także nie będzie absolutnie żadnych szans, żeby zegarek nam się przemieścił, to i tak nie odczuwamy żadnego większego dyskomfortu. Paski też, jak widzicie, są względnie szerokie. To jest 46 mm Apple Watch, no i ten pasek w zasadzie pokrywa tutaj 3/4 w zasadzie szerokości, jeśli nie więcej, koperty samego zegarka. Także to też podnosi moim zdaniem zdecydowanie komfort, ale też nie jest to na tyle jakby szerokie, żeby wyglądał na przykład na stosunkowo drobnym nadgarstku wręcz zbyt masywnie. Warianty kolorystyczne są 4, ale są interesujące, ciekawe i wydaje mi się, że każdy tu znajdzie coś dla siebie. Ja niewątpliwie byłbym zainteresowany na przykład granatowym właśnie oraz tym titanium. Jeżeli ktoś lubi pomarańcz, no to też on jest jakby w ogóle tak poza tym, no to super, naprawdę bardzo fajny, intensywny pomarańczowy kolor. No a czarny, jeżeli znowu nie lubicie kolorów, no to wiadomo, czerń zawsze będzie pasować po prostu do wszystkiego. Także tylko 4 kolory, ale wydaje mi się, że da się z tego znaleźć coś dla siebie. No i wydaje mi się, że może to być po prostu naprawdę taki bardzo uniwersalny pasek dla was. Bo wiadomo, niektórzy lubią zmieniać, niektórzy noszą po kilka zegarków i zmieniają paski w zależności od okoliczności, po prostu to od ubioru, etc. Ale wielu użytkowników chce mieć jeden pasek, który po prostu nosi, dopóki on się nie zużyje, bez mała. I wiem, że wielu z was nie chce i wręcz nie wyobraża sobie zmieniać paska w smartwatchu, kiedy wychodzi z pracy i idzie na siłownię na przykład. Tylko chce dalej być w tym samym wygodnym pasku przez cały dzień. No to uważam, że to jak najbardziej może wam to gwarantować. Wygląda to na tyle dobrze, że absolutnie moim zdaniem nie będzie się gryzło nawet z jakimś biznesowym ubiorem, w którym na przykład musicie chodzić do pracy i jest super, ale to naprawdę super wygodne, więc świetnie sprawdzi się właśnie czy na siłowni, czy na basenie, czy na rowerze. Absolutnie w żaden sposób nie ogranicza ruchów, nie sprawia żadnego dyskomfortu. Nawet przy takich szerokich, obszernych ruchach nadgarstkiem nie wyczuwam tutaj nic, co mogłoby po dłuższej chwili sprawiać mi jakiś dyskomfort, czy powodować jakieś obtarcia. No nie mówiąc już o tym, że właśnie tego typu elastyczne paski bez najmniejszego problemu można też zapiąć odrobinę wyżej, na przykład w trakcie treningu. Jeżeli chcecie mieć w ogóle zupełnie wolny ten nadgarstek i nie lubicie jednak, jeżeli czujecie na przykład podczas chociażby właśnie ćwiczeń siłowych, gdzieś tam kiedy obciera wam się ten zegarek o nadgarstek, kiedy mocno pracujecie na przykład tutaj ręką, no to zapięcie tutaj centymetr wyżej tak naprawdę za nadgarstkiem też nie będzie żadnym problemem i ten zegarek nie będzie się Wam opuszczał, no właśnie dzięki temu, że ta opaska jest elastyczna. A też tak jak powiedziałem, właśnie zmiana długości po prostu jest tutaj banalnie prosta i super szybka, właśnie dzięki temu, że mamy tylko to jedno zapięcie, którym po prostu uwalniamy i zamykamy klamrę na samym pasku. Dlatego powiem Wam, że naprawdę są świetne i z czystym sumieniem chcę je Wam polecić. Pokazywałem Wam ostatnio bardzo nawet podobny produkt od Spigena, ale właśnie bez klamry, a tylko po prostu z regulacją taką na szlufkę średnicy samego paska. Bardzo je chwaliłem. Tutaj natomiast właśnie mamy jeszcze tą dodatkową klamerkę, która sprawia, że jeszcze chyba wygodniejsza jest poniekąd właśnie ta regulacja, a samo zapięcie bardzo pewne, więc tak naprawdę wypadałoby ten produkt pochwalić jeszcze mocniej. I też uważam, że zdecydowanie to po prostu jest bardzo dobry, uniwersalny, taki całodzienny pasek do Apple Watcha. Dlatego jeżeli właśnie preferujecie posiadanie jednego wygodnego, ładnego paska do zegarka, nie chcecie się bawić w rozwiązania typu, że w ciągu dnia nosicie tytanową albo skórzaną, na przykład jakąś bransoletę, a na siłownię zmieniacie dopiero na nylonową bądź silikonową, no to uważam, że to jest bardzo wygodny, bardzo fajny patent. Jasne, na pewno paski nylonowe będą zużywać się szybciej od tych skórzanych czy tych metalowych, no ale myślę sobie, że przy wspomnianej cenie 39 zł to nawet gdybym miał wymieniać takie paski i dwa razy w roku, co wydaje mi się, że się nie wydarzy, że taki pasek powinien koło roku w sumie wytrwać, bo czemu nie? Nie obiecam wam, że szczególnie dłużej, no wszystko zależy od użytkowania. Jeżeli będziecie faktycznie w tym regularnie ćwiczyć, no to prawdopodobnie rok to jest maks. No ale też z drugiej strony, moim zdaniem fajnie mieć takich pasków nawet po prostu naraz właśnie 2, 3 i dobierać je sobie po prostu najzwyczajniej w świecie do humoru i do odzieży. A dalej, nawet 4 takie paski nie kosztują w zasadzie tyle, co jeden od Apple, więc serio, bardzo serdecznie je Wam polecam. Dobrze wykonany, solidny produkt, który jestem pewien, że sprosta Waszym oczekiwaniom, jeżeli mniej więcej pokrywają się z tym, o czym tutaj mówiłem. A zatem, mam nadzieję, że udało mi się Was nimi zainteresować. Jeśli tak, to jest mi rzecz jasna niezmiernie miło. Znajdziecie je oczywiście w naszej ofercie na naszej stronie oraz w naszym sklepie na Allegro, do których linki zostawiam Wam w opisie tego filmu. A teraz dziękuję Wam już serdecznie za uwagę i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!